Wyobraź sobie, że jesteś na weselu, bawisz się świetnie, a nagle ktoś robi ci zdjęcie. Chwilę później dostajesz gazetę, na której to ty jesteś na okładce. Brzmi jak magia? To rzeczywistość, która zaskakuje gości na weselach. Nasza unikalna atrakcja zapewnia każdemu uczestnikowi niezapomnianą pamiątkę. W trakcie przyjęcia robimy zdjęcia gości i natychmiast drukujemy je na okładce gazety. W kilka chwil każdy gość ma w rękach swoje własne wydanie, pełne personalizowanych treści o wydarzeniu. Zamiast klasycznych winietek, ciasteczek czy innych drobiazgów, goście otrzymują coś absolutnie wyjątkowego i chętnie wracają po kolejne egzemplarze. To doskonała forma rozrywki, która wzbudza mnóstwo emocji i śmiechu. Szukasz atrakcji, która zaskoczy gości i sprawi, że będą wspominać twój wielki dzień przez długi czas? Gazeta natychmiastowa to strzał w dziesiątkę.